Dzień dobry, Anna Zieja. Witam serdecznie dzieci i młodzież na zajęciach literackich pod nazwą Ożywić natchnienie. Wybór tematu jest nieprzypadkowy, bo związany z Międzynarodowym Dniem Pisarzy, który obchodzony jest trzeciego marca od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku. Sztuka pisania towarzyszy ludziom od zarania dziejów. Zmieniają się tylko narzędzia, które służą do pisania. Gęsie pióro i atrament, maszyna do pisania, długopis, laptop. Wyzwaniem dzisiejszych zajęć literackich będzie ożywienie natchnienia. A czym jest to natchnienie? Jest to stan umysłowy, który powoduje twórcze działanie. O natchnieniu możemy również powiedzieć, że jest to wena, olśnienie, inspiracja. Są to synonimy, czyli wyrazy o tym samym znaczeniu. Żeby ożywić nasze natchnienie, możemy posłużyć się animizacją lub personifikacją. Animizacja jest to przypisanie natchnieniu cech i zachowań właściwych istotom żywym. Na przykładzie natchnienie pobiegło, natchnienie śpi. Zarówno człowiek, jak i zwierzę może pobiec, jak i spać. W przypadku personifikacji natchnienie otrzyma cechy postaci ludzkiej. Natchnienie się uśmiecha, natchnienie czyta. Zatem do dzieła. Czekamy na natchnienie. Hmm, coś nie przychodzi. Myślę, że natchnieniu trzeba po prostu pomóc. Wystarczy szeroko otworzyć oczy, po prostu zamyśleć się. I tak, natchnienie, widzicie, nie przychodzi na czas, czyli przychodzi tak naprawdę bez zapowiedzi. Natchnienie przychodzi bez zapowiedzi, chyba w ciszy, prawda? Tak, czyli myślę, że może przychodzić na boso. Chyba jest niepunktualne, czyli zanotuję, że nie nosi zegarka. Hmm, zgubiłam wczoraj rękawiczki, to dla przekory napiszę, że jest zawsze w rękawiczkach. Mam na sobie sukienkę, hmm, wyglądam przez okno, widzę drzewa. To myślę, że sukienka natchnienia będzie z motywem drzew. Hmm, marzę o wakacjach na Karaibach, to może natchnienie będzie miało lazurowe powieki. O, w wazonie stoją kwiaty. Skóra natchnienia będzie utkana z różowych płatków kwiatów. Czytałam dzieciom na dobranoc Calineczkę, więc natchnienie pożyczy uszy od elfa. Natchnienie, myślę, że jest kochane przez artystów, więc uśmiecha się do ludzkich myśli.
I tak, myślę, że natchnienie też będzie pisarzem. Zatem będzie zapisywać ludzkie marzenia. I gotowe. Teraz sprawdzimy, czy uda ożywić nam się natchnienie. Natchnienie. Natchnienie przychodzi bez zapowiedzi, zawsze boso, nie nosi zegarka, za to jest zawsze w rękawiczkach i sukience na czasie z motywem drzew. Natchnienie ma lazurowe powieki, skórę utkaną z różowych płatków kwiatów i uszy pożyczone od przezornego elfa. Natchnienie uśmiecha się do ludzkich myśli, bawi się w berka z dobrymi pomysłami i skrupulatnie zapisuje nasze marzenia, byśmy nie stracili ich z oczu.